Wiele danych pokazuje, że takie aktywne inwestowanie na krótką metę może się sprawdzać, ale w dłuższym terminie statystyka jest przeciwko nam i jest ciężko pokonać tak zwany rynek, czyli indeksy giełdowe. Prawda jest taka, to pokazują statystyki, że większość funduszy aktywnie zarządzanych zarówno przegrywa z indeksami, jak również z funduszami pasywnie zarządzanymi. Przede wszystkim warto przyjąć jakiś plan działania, zadać sobie pytanie, czy chcę inwestować aktywnie czy pasywnie. W Stanach Zjednoczonych doszło wręcz do pasywnej rewolucji. E T F i fundusze indeksowe stały się tak, tak popularne, że zac-, zaczynają mieć aktywa tak duże, no, że przewyższają po prostu swoich konkurentów aktywnie zarządzanych.
Inwestować można aktywnie, wybierając poszczególne spółki do swojego portfela, ale można też pasywnie. I dzisiaj zaprosiłem człowieka, który jeżeli chodzi o inwestowanie pasywne, można powiedzieć, że robi to od jakichś dwustu albo trzystu lat. Moim gościem jest <laughs> Artur Wiśniewski, stockbroker kropka p l. Cześć, Artur.
Cześć Konrad, dzięki za zaproszenie.
E, Artur, dzisiaj porozmawiamy o inwestowaniu pasywnym, trochę o E T F-ach, no bo myślę, że absolutnie nie unikniemy tego tematu, jeżeli chodzi o inwestowanie pasywne. My się widzieliśmy pół roku temu, e, jeżeli chodzi o mój kanał, bo też, e, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy właśnie o Twoim podejściu do inwestowania. Mam pytanie, czy coś się w ogóle zmieniło u Ciebie od tego momentu i co nowego u Ciebie słychać?
Chyba się dużo nie zmieniło. Jeżeli pytasz o moje inwestowanie, ono jest na tyle nudne i tak dużo w, w tym obszarze się nie dzieje, żebym mógł pewnie błysnąć jakimiś super nowymi inwestycjami. Co u mnie słychać zupełnie prywatnie, to staram się wracać do biegania i do budowania formy. Zaczynam się znowu podciągać, bu-, buduję nawyk regularnych ćwiczeń, a tak bardziej serio, jeżeli chodzi o moją działalność, to w odniesieniu do stockbroker kropka p l, czyli mojego bloga, w ramach tej ak-, aktywności, y, w najbliższym czasie będzie zorganizowana konferencja, będzie odbywać się konferencja Pasywna Rewolucja, czwarta edycja. Przy okazji też będzie pierwsza edycja badania E T F w portfelu, a poza tym w wolnych chwilach pomagam Jackowi Lempartowi rozwijać Atlas E T F kropka p l, pierwszy polski portal o E T F-ach z bazą funduszy.
Mhm. Odnośnie tych ćwiczeń to bardzo dziwny czas sobie wybrałeś, bo to zazwyczaj ludzie miesiąc przed wakacjami zaczynają, zaczynają ćwiczyć, chyba że gdzieś się teraz, y, wybierasz w listopadzie albo w grudniu na jakieś zagraniczne wakacje, czy jednak nie?
Nie, nie wybieram się. Pewnie najbliższy wyjazd będzie w granicach, y, zimy i to będzie pewnie w polskie góry jak zwykle z kilkoma osobami. Natomiast, y, być może dziwny faktycznie, bardzo często pierwszego stycznia podejmujemy tego typu, y, postanowienia, ale akurat no, z-, zatęskniłem za bieganiem, faktycznie ostatnio miałem przerwę.
Wcześniej też podciągałem się, ale przestałem, ponieważ zbyt ambitnie do tego podchodziłem, próbując za każdym razem iść na rekord i to mnie zmęczyło w pewnym momencie psychicznie i obecnie mam inne podejście. Nie liczę sobie tak bardzo tych podciągnięć, tylko staram się trochę zmęczyć i nie próbować jakiejś presji na siebie wywierać.
Popieramy, popieramy aktywny, aktywny styl życia, ale dzisiaj wyjątkowo nie o tym porozmawiamy, tylko bardziej porozmawiamy o inwestycjach i o E T F-ach. Właśnie wspomniałeś o tym, że przez ostatnie te pół roku zbyt dużo się u ciebie nie zmieniło, jeżeli chodzi o inwestycje, ze względu na twoje podejście do tych, do tych inwestycji. Ty uważasz, że to jest przewaga, że właśnie ty nie musisz co chwilę patrzeć, co się dzieje na rynku, co spadło dzisiaj trzy procent, co wzrosło dzisiaj, dzisiaj trzy procent, czy jednak jest to trochę problem ze względu właśnie na to, że tak szybko bardzo nie reagujesz na to, co się dzieje?
Kto co lubi. Ja przez długi czas y, lubiłem inwestowanie aktywne. Przez ładnych parę lat byłem maklerem i takie aktywne podejście, gdzie codziennie sprawdzam wykresy, w zasadzie to przez osiem godzin dziennie patrzyłem na wykresy, bardzo mi odpowiadało, ale mnie to zmęczyło. I obecnie bardzo odpowiada mi takie podejście, które jest mało angażujące, gdzie inwestowanie na giełdzie traktuję jako dodatek do tego, czym zajmuję się na co dzień. Chociaż tutaj jest pewien paradoks, bo ja na co dzień zajmuję się też E T F-ami czy inwestowaniem, ale od bardziej takiej strony edukacyjnej. Liczę, co się opłaca, co się nie opłaca, więc jest to trochę połączone, ale jednak co innego niż samo inwestowanie. I to podejście takie, które jest mniej angażujące, mi osobiście bardzo odpo- bardziej odpowiada. Podoba mi się to, że mogę pewne rzeczy automatyzować, chociaż to też nie jest tak, że inwestowanie pasywne, czy takie leniwe, nazwijmy je, ponieważ ja inwestuję nie, nie jedynie pasywnie i E T F-y nie tylko do pasywnego inwestowania można stosować, to jednak to mi odpowiada, bo, bo po prostu mogę się skupić na tym, co mnie interesuje, a nie muszę mm, angażować swojego czasu. Chociaż właśnie to, co chciałem powiedzieć, to nie jest też tak, że można zupełnie zapomnieć o swoim portfelu, ponieważ czasem jakiś broker zamyka swoją działalność, czasem E T F zmienia swoją strategię i ten, który mieliśmy, akcyjny, może okazać się, że jest teraz E T F-em obligacyjnym, więc nie jest też tak, że można całkowicie zapomnieć o portfelu, warto kontrolować, co się w nim dzieje.
Skoro już wywołaliśmy E T F-y, to może trochę przy nich zostańmy. Może tak, na początek, gdybyś miał wytłumaczyć, czym jest E T F, ale takiej osobie konkretnie zielonej, która pierwszy raz w ogóle słyszy ten skrót, to co byś jej powiedział?
E T F to skrót od Exchange Traded Fund, czyli fundusz notowany na giełdzie.
Nic to nikomu, myślę, żeby nie powiedziało, a na pewno nie brzmiałoby jak coś atrakcyjnego, bo co z tego, że on jest notowany na giełdzie, co mi to daje? Ja pewnie bym wtedy dodał, że to jest fundusz, który słynie z tego, że jest, że ma strategię indeksową, czyli inwestuje w cały rynek, we wszystkie spółki, które są na rynku, mówiąc w uproszczeniu. I podejrzewam, że to być mogło, że to mogłoby być jeszcze bardziej zniechęcające, jeszcze mniej ciekawe, bo wydaje się, że co to za pomysł kupować wszystko, co się rusza. No, trzeba kupować to, co jest dobre i urośnie, a to, co jest słabe i nie urośnie, to tego nie kupować. No właśnie okazuje się, że nie jest to takie proste i wiele danych pokazuje, że takie aktywne inwestowanie na krótką metę może się sprawdzać, ale w dłuższym terminie statystyka jest przeciwko nam i jest ciężko pokonać tak zwany rynek, czyli indeksy giełdowe. Jakiś czas temu wynaleziono fundusze tak zwane indeksowe, a potem E T F-y, które działają podobnie, czyli starają się zain-, starają się inwestować najczęściej w szeroko zdywersyfikowany koszyk akcji, pobierając przy tym niskie opłaty i okazuje się, że w bardzo wielu przypadkach, tak naprawdę w większości, powinniśmy oczekiwać, że wynik, który będziemy w ten sposób osiągać, będzie korzystniejszy niż gdybyśmy inwestowali aktywnie, a w tym przypadku nie musimy angażować swojego czasu, swojego wysiłku, nie musimy się znać na fu-, analizie fundamentalnej, nie musimy próbować analizy technicznej, po prostu kupimy i trzymamy i to można powiedzieć cała filozofia.
Ale ktoś wtedy mógłby cię skontrować, no ktoś, kto powiedzmy pierwszy raz się z tym spotyka, że zaraz, zaraz, przecież w taki fundusz to można zainwestować w fundusz aktywny, gdzie to eksperci za mnie będą decydować, co kupić, co sprzedać, a skoro oni są ekspertami, no to znaczy, że pewnie będą mieli wyższe stopy zwrotu niż ja, więc jak można odpowiedzieć na taki argument?
Można jak najbardziej. Można by dodać jeszcze do tego, że inwestując w taki fundusz aktywnie zarządzany, który nie jest notowany na giełdzie, nie musimy otwierać rachunku maklerskiego, więc jest to prostsze. Natomiast prawda jest taka, to pokazują statystyki, że większość funduszy aktywnie zarządzanych przegrywa z funduszami, zarówno przegrywa z indeksami, jak również z funduszami pasywnie zarządzanymi. Mówię o dłuższej perspektywie liczonej w, w latach. Jeżeli byśmy spojrzeli na horyzont typu jeden rok, dwa lata, to przeważnie ta różnica jest żadna, ale im dłuższy horyzont, trzy, pięć, dziesięć, dwadzieścia lat, tym wyraźniej widać, że fundusze pasywnie zarządzane przez to, że mają te niskie koszty, no zyskują przewagę w wynikach nad funduszami zarządzanymi aktywnie.
No to powiedzmy, że przekonałeś kogoś do, do E T F-a i teraz najważniejsze pytanie, w jaki sposób wybrać E T F, albo inaczej, na co zwrócić uwagę, kiedy właśnie chcę wybrać jakiś, jakiś E T F?
Przede wszystkim warto przyjąć jakiś plan działania, zadać sobie pytanie, czy chcę inwestować aktywnie czy pasywnie. Ja przykładowo, gdy zaczynałem swoje inwestowanie, inwestowałem zupełnie po oma-, po omacku, bez żadnego planu, z założeniem jakoś to będzie, jestem po studiach ekonomicznych, więc to się nie może nie udać. No i się nie udało. Polecam, żeby zadać sobie to pytanie, czy chcę inwestować aktywnie czy pasywnie, zobaczyć, jakie są założenia obu, obu tych podejść. Kiedy już wiemy, jak chcemy inwestować, zadać sobie pytanie, na jakim rynku chcemy inwestować. Jeżeli przykładowo inwestujemy pasywnie, no to możemy inwestować w sposób bardziej zdywersyfikowany, w sz-, szeroko, nie wiem, na całym świecie, na rynkach rozwiniętych czy wschodzących, albo w sposób bardziej w-, skoncentrowany, nie wiem, na konkretnym rynku typu Polska, U S A i tak dalej. No to jeżeli ktoś jest początkujący, to raczej bym zalecał, żeby punktem wyjścia była ta większa dywersyfikacja, a kiedy się wdrożę i faktycznie poczuję, że czegoś mi brakuje, to dopiero wtedy w drugim kroku pomyśleć o bardziej skoncentrowanych inwestycjach, na przykład jako dodatek. E, w-, m, punkt numer trzy tak naprawdę to jeżeli już wiemy, jak chcemy inwestować, na jakim rynku, pozostaje wybrać konkretny E T F. Można pewnie znaleźć wiele czynników, które można brać pod uwagę, ale bardzo często są to zbędne elementy, które mogą się przydać w jakichś specyficznych przypadkach. Tak naprawdę to nie jest rocket science. Jeżeli chcemy kupić E T F, warto w pierwszej kolejności spojrzeć na wielkość aktywów. Dlaczego? Ponieważ te o dużych aktywach przede wszystkim będą najczęściej dostępne w domach maklerskich. Te o dużych, o dużych aktywach prawdopodobnie, najprawdopodobniej z powodzeniem będą kontynuowały swoją działalność, ponieważ jeżeli fundusz ma małe aktywa, to dostawca może stwierdzić, jako że nie jest instytucją charytatywną, że nie opłaca mu się go prowadzić, zmienię go na, zmienię jego strategię na jakiś modny temat i być może wtedy biznes chwyci, mówiąc kolokwialnie, a te, które mają duże aktywa, raczej nie będzie dostawca przy nich gmerał, więc, y, nie musimy się bać, że nie wiem, może jutro będzie on miał inną strategię. No i trzecia rzecz to są koszty. E T F-y zasadniczo są niskokosztowymi produktami, więc gdybyśmy nawet wylosowali jakiś E T F na dany kraj, na, na dany indeks, y, to prawdopodobnie on będzie tani. Y, natomiast warto spojrzeć na takie wskaźniki, wskaźniki jak Total Expense Ratio, czyli wskaźnik kosztów całkowitych, który wskaże nam to, y, czy ten fundusz pobiera wyższe czy niższe opłaty. W przypadku E T F-ów mm, w Europie bardzo często taki wskaźnik oscyluje wokół zero przecinek jeden procent, na akcje amerykańskie nawet pół procenta, y, czy nawet, y, a, nawet jeżeli to byłoby zero przecinek dwa procent, to są bardzo niskie poziomy, więc, y, no, więc to, to E T F-y są po prostu tanie.
Mhm. No, biorąc pod uwagę właśnie E T F-y, już wcześniej trochę wspomniałeś o Atlasie E T F, to może też zobaczmy na przykład właśnie takich E T F-ów poprzez, poprzez Atlas E T F. Mówiłeś, że pomagasz to Jackowi tworzyć. Jeżeli chodzi o Atlas E T F, no ja przyznam, że zazwyczaj po prostu pierwsze co to patrzę na, na skaner E T F. Weźmy sobie jakiś przykładowy, no niech będzie ten na S and P pięćset. Podejrzewam, że zdecydowana większość inwestorów kojarzy właśnie ten E T F. Rozumiem, że w tym momencie, jeżeli chodzi o tę stronę, patrzysz głównie właśnie na T E R, czyli na, na koszty, na aktywa i coś jeszcze tutaj zwraca Twoją uwagę, jeżeli chodzi właśnie o stronę Atlasu E T F, na coś jeszcze tutaj zwracasz uwagę głównie?
Trzecim takim elementem, który warto wziąć pod uwagę, jest na pewno polityka dywidendowa. E T F-y dzielą się na dwa rodzaje, czy jednostki, bo to często jest ten sam E T F, który ma różne typy jednostki. Jeden wypłaca dywidendy, te, które sam otrzymuje, inwestując w spółki, czy nie wiem, w obligacje, a i to są dystrybuujące, a inny typ to akumulujący, to są takie, które te dywidendy czy odsetki, które otrzymują, same reinwestują w tym funduszu, więc ym, inwestor nie dostaje żadnej korzyści w postaci gotówki na konto, tylko po prostu zwiększa się wartość jednostki.
Mhm. A jakoś możemy rozpoznać od razu, czy to jest właśnie E T F, który akumuluje te dywidendy, czy, czy wypłaca?
E, tak, jak najbardziej. Tu u góry w tej zakładce widzisz, y, mamy w kolumnach odpowiednio T E R, potem waluta, y, siedziba funduszu, replikacja, dywidendy. I tutaj mamy wskazanie, że ten E T F wypłaca dywidendę co kwartał. Gdybyśmy tutaj nie mieli nic napisanego, byłaby kreska, to by oznaczało, że ten E T F nie wypłaca nic. Czyli po prostu tej, te dywidendy nie jest wypłacający, tylko reinwestuje te dywidendy, czyli jest akumulujący.
Mhm. Mhm. Biorąc pod uwagę Atlas E T F, coś Ci na przykład w tej zakładce brakuje, czy coś byś tutaj dodał, czy jeżeli masz jakikolwiek pomysł na dodanie, to automatycznie on, on ląduje w Atlasie E T F?
No jest jeszcze parę rzeczy, które chciałbym tutaj dodać. Zresztą Jacek też ma w planie, y, no, całą listę tak naprawdę, y, funkcjonalności, których tu jeszcze, y, nie ma, a powinny być. Między innymi w wynikach wyszukiwania, czyli po prawej stronie, y, nie ma kolumny stopa zwrotu. A jeżeli ktoś chciałby policzyć sobie różnicę odwzorowania, po prostu sortując E T F według stopy zwrotu, to jest, jeszcze nie jest to możliwe, ale wkrótce będzie. Jest to na liście priorytetów i powinno być dodane. Również jest wskaźnik stopa dywidendy dla osób, które chciałyby, y, kupić E T F wypłacający dywidendy, żeby przykładowo te dywidendy, które E T F wypłaca, były wysokie, żeby ta stopa dywidendy była wysoka, no to można sobie posortować, y, może, można określić w skanerze, tutaj po lewej stronie masz wszystkie klasy aktywów. Jak klikniesz wszystkie klasy aktywów na samej górze, to wyświetli ci się, mm, akurat kliknąłeś benchmark index, to możesz tą zakładkę, ym, zamknąć, wszystkie klasy aktywów.
Znaczy podejrzewam, że, znaczy ja widzę, ale podejrzewam, że tobie to się nie, nie wyświetla. Ja w tym momencie mam akcje, alokacja.
A, to tam jest stop, stopa dywidendy, tam jest stopa dywidendy.
Mm, nie ma czegoś takiego.
Ok, a jak wybierzesz akcję, wybierz akcję.
Ok, jest stopa dywidendy, tak?
Dobra, mam.
Możesz ograniczyć wyniki wyszukiwania do funduszy, które mają stopę dywidendy w, taki, w takim rozmiarze, jaki sobie tutaj określisz, ale znowuż z prawej strony, czyli w wynikach wyszukiwania, przydałaby się, przydałaby się kolumna, żeby można było sobie po prostu posortować E T F według stopy dywidendy.
Mhm.
Tego jeszcze nie ma, ale będzie.
Mhm. Czyli rozumiem, że funkcjonalności dalej dodajecie i cały czas Atlas E T F się rozwija.
Tak, dokładnie. Ja przez długi czas osobiście korzystałem z Just E T F, też bardzo polecam. To jest, y, anglojęzyczny portal z, z Niemiec, przy czym obecnie to nie jest portal niezależny, tylko jest, y, jego właścicielem jest jeden z domów maklerskich europejskich. Z czasem zobaczyłem, że istnieje też coś takiego jak Extra E T F i on według mnie ma też swoje zalety, ma też pewne wady, ale w stosunku do Just E T F ma na przykład lepsze źródło danych. No tutaj w Atlasie E T F staramy się te mankamenty, które są w Just E T F i w Atlasie E T F eliminować, dodając, y, no, to, czego tam brakuje, y, a przy okazji jest to wszystko po polsku, także jest to, można powiedzieć, skrojone pod polskiego inwestora i część funkcjonalności właśnie jest tak tworzona, aby uwzględniać potrzeby polskiego inwestora.
Mhm. A biorąc pod uwagę jakieś nowości, to bardziej, e, skupiacie się na tym, że patrzycie na jakieś zagraniczne portale i dodajecie do tego Atlasu E T F też te funkcjonalności, czy bardziej po prostu czego Wam brakuje, to ląduje w Atlasie?
A raczej to, czego nam brakuje. My oczywiście te portale z zagranicy znamy, więc nie mamy też potrzeby, że żeby jakoś się specjalnie analizować, ponieważ przez lata z nich korzystaliśmy. Wyrobiliśmy sobie pewną opinię, bazując na tym, jak inwestujemy sami i czego nam brakuje, czego potrzebujemy i to jest dla nas wystarczające, żeby określać, jakie funkcjonalności warto dodawać.
Mhm. Tutaj patrzę, jeżeli ktoś oczywiście chce wiedzieć więcej o E T F-ach, to na, na, na stronie atlas E T F kropka p l jest też E T F w praktyce i tutaj można, e, można o tym, e, przeczytać, jak działa E T F, jak inwestować w E T F. Także ten dzisiejszy nas, nasz temat jest, e, mocno rozwinięty właśnie na stronie, e, na stronie Atlas E T F. A powiedz mi może jeszcze, mm, czy E T F-y są dla każdego inwestora, czy uważasz, że trzeba mieć jakieś takie szczególne cechy, żeby, żeby móc skutecznie inwestować w E T F-y?
No, na razie E T F-y w Polsce są mało znane, y, więc, y, może się nasuwać takie pytanie, czy to jest instrument dla każdego, czy to nie jest jakiś niszowy produkt. I tutaj no, można na to bardzo łatwo odpowiedzieć, patrząc, co się dzieje za oceanem. W Stanach Zjednoczonych doszło wręcz do pasywnej rewolucji. E T F-y i fundusze indeksowe stały się tak, tak popularne, że zac-, zaczynają mieć aktywa tak duże, no, że przewyższają po prostu swoich konkurentów aktywnie zarządzanych. I tam masa ludzi, mniej więcej pięćdziesiąt procent inwestorów to są inwestorzy indywidualni i to moim zdaniem pokazuje, że to może być in-, instrument naprawdę dla każdego, dla mas. E, oczywiście można powiedzieć, no tak, ale rachunek maklerski, ja nie znam zasad obrotu giełdowego, to nie dla mnie.
Tutaj, no cóż, to nie jest rocket science, też są przewodniki, między innymi jest na stockbroker kropka p l, na stronie głównej jest seria przewodników o tym, jak składać zlecenia, jak, jak korzystać z rachunku maklerskiego. Ktoś może powiedzieć, em, że, e, nie ma czasu się tym zajmować. No to można korzystać z funduszy indeksowych. Są robodoradcy, są też brokerzy, którzy udostępniają zlecenia cykliczne, które umożliwiają automatyzowanie swoich inwestycji. Więc to wszystko po prostu jest coraz łatwiej dostępne i naprawdę, e, tak zwany masowy klient, to ba-, bardzo brzydko brzmi, to się w bankach tak mówi, e, ale taki zwykły Kowalski, no mówiąc w cudzysłowie, jest w stanie w E T F inwestować bez większego zaangażowania i naprawdę ten próg wejścia, jeżeli chodzi o wiedzę, jest coraz mniejszy i jest to dostępne praktycznie już teraz dla każdego, ja tak twierdzę.
Tak, tak patrzę teraz na właśnie stron, twoją stronę stockbroker kropka p l. Rzeczywiście są tutaj różne rankingi, porównania brokerów, to jak rozliczać podatki, bo to też myślę, że jest no, istotna, istotna rzecz ogólnie inwestowania, więc też rzeczywiście dużo tej, dużo tych informacji tutaj na twojej stronie jest. A jeszcze o jedną rzecz, o jednej rzeczy dzisiaj chciałem porozmawiać, no bo już wcześniej powiedziałeś, że za oceanem jest taka, można powiedzieć, pasywna rewolucja. To mamy też w Polsce pasywną rewolucję i to dosłownie pasywną rewolucję. Mowa tutaj właśnie o konferencji Pasywna Rewolucja, która będzie dziewiątego, dziesiątego października i dziewiątego będzie ona na stacjonarnie i online, dziesiątego wyłącznie online. To jest konferencja, którą rozumiem ty tworzysz i jakbyś mógł powiedzieć, skąd pomysł i na czym to polega?
Y, tak, y, pomysł wziął się stąd, że niewiele osób jak na razie wie o istnieniu E T F-ów w Polsce i konferencja ma na celu popularyzowanie inwestowania w fundusze E T F. Inwestuje ją, y, organizuje ją po raz czwarty, to już jest czwarta edycja i odbędzie się ona w formule hybrydowej. Pierwszego dnia odbywa się ona i na giełdzie papier-, papierów wartościowych, i online, ponieważ wszystkie materiały są transmitowane, a drugiego dnia dodatkowo jest też część, e, online, wyłącznie, e, live. E, mamy tam po prostu solidną pigułę wiedzy i motywacji do inwestowania, a udział online jest całkowicie bezpłatny. Mamy ponad czterdziestu prelegentów, dwadzieścia, ponad dwadzieścia wykładów, wywiadów i paneli dyskusyjnych. Wśród osób, które są prelegentami, mamy między innymi, ym, jak się on nazywa? Morgan Housel, autor Psychologii Pieniędzy, e, Jacek Lempart, e, Mateusz Samołyk, e, profesor, profesor Krzysztof Jajuga, C F A Society Poland, Konrad Książak, notowanie G P W, e, Tomek Jaroszek, osoby z blogosfery, z domów maklerskich, od dostawców E T F, więc jest cały przekrój różnego rodzaju twórców, można powiedzieć, reprezentacja całego rynku na tej konferencji się pojawi. Tak jak powiedziałem, udział online jest całkowicie bezpłatny.
To teraz powiedz mi, jakim cudem udało Ci się ściągnąć Morgana Hauslera na właśnie tę konferencję?
No, zdradzę tajemnicę, Morgan pojawi się nie w części stacjonarnej na G P W. E, Będzie to rozmowa drugiego dnia w tej części online, więc no, to była jedna opcja, żeby mógł taki wywiad z nim zostać przeprowadzony.
Sztuka stawiania celów inwestycyjnych, taki będzie tytuł i tytuł jego, jego prelekcji. Autor książki Psychologia pieniędzy. Rozumiem, że książkę polecasz.
Tak, zdecydowanie. To jest, można powiedzieć, taki odpowiednik Kahnemana. Przypomnisz mi tytuł? Kahneman.
Pułapki umysłu.
Pułapki myślenia, tak. Pułapki, pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym, o finansach behawioralnych.
Pułapki myślenia.
Bardzo dobra książka, ale bardzo trudna, przynajmniej dla mnie taka była. A Psychologia pieniędzy, można powiedzieć, że jest trochę podobna, ale Housel jest mistrzem storytellingu i mówienia o trudnych rzeczach w sposób bardzo prosty i dla osób, które dopiero przy-, po-, zaczynają przygodę z inwestowaniem, jest to świetna pozycja. Więc jeżeli ktoś jest na tym etapie, to gorąco polecam. To, co mogę polecić, to też Nick Maggiulli, Po prostu kupuj, o takim też bardzo prostym inwestowaniu. Oni obaj mówią tam o inwestowaniu między innymi w E T F, ale nie tylko. Więc no, polecam jedną i drugą pozycję z, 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 z całą, no, z całym przekonaniem.
Całym sercem. Tak, jeżeli chodzi o konferencję, to jak mówiłeś tutaj za darmo można się zarejestrować na tę sesję online, która będzie przez dwa dni, ale jeden dzień też będzie offline'owo, więc można też się zapisać również offline'owo. Ja będę, to znaczy jeżeli chodzi o prelegentów, to ja będę w tej części online'owej, ale będę też fizycznie. Pierwszy raz przyznam, że będę, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać, ale na pewno wszystkich zachęcam, no bo biorąc pod uwagę ten nasz rynek kapitałowy, no umówmy się, inwestorów nie jest jakoś strasznie dużo, nie jesteśmy jakąś potężną grupą, więc myślę, że warto właśnie się integrować, wymieniać jakieś doświadczenia. Taka konferencja będzie świetnym powodem do tego, że właśnie żeby się spotkać. A odnośnie tego, tego, tej konferencji i spotkania offline'owego, rozumiem, że będą jakieś przerwy kawowe, czy cały czas tam będą różne wykłady?
Pytasz o część stacjonarną czy online'ową?
Tak, stacjonarną.
Jak najbardziej. Po każdym wykładzie będą piętnastominutowe, czy może po, po czterdziestominutowym bloku, jeżeli to jest panel dyskusyjny, to po każdym panelu będzie piętnaście minut przerwy, a wykłady są krótsze, więc przeważnie po dwóch wykładach ciurkiem robimy dłuższą przerwę, taką piętnastominutową, plus w połowie dnia będzie taka godzinna przerwa.
Też podkreślam, że całość, jeżeli chodzi o tą część stacjonarną, będzie też transmitowana live, więc kto ma ochotę, to ok, ale jeżeli dla kogoś jest zbyt daleko, to ten pakiet, ten bezpłatny pakiet online'owy również daje dostęp do tej części, do transmisji z części stacjonarnej.
Mhm. Tak patrzę teraz, że pierwszego dnia też będzie Patrycjusz Wyżga, czyli redaktor z tego co kojarzę chyba w Wirtualnej Polski, ale tutaj głównie go znam ze względu na świetny podcast, który prowadzi w internecie, Didaskalia. Nie wiem, czy, czy kojarzysz, czy oglądasz.
Tak, kojarzę i oglądam. Patrycjusz zgodził się nie tylko otworzyć konferencję, ale również ją prowadzić, więc ta część stacjonarna, on, Patrycjusz będzie z nami cały dzień i będzie tą konferencję prowadził.
No, czyli możliwe, że będzie można sobie strzelić z nim fotę, a to jest jakby dodatkowa atrakcja i dodatkowa zachęta po to, żeby być też stacjonarnie, także wszystkich, wszystkich mocno zachęcamy. Jeszcze jakbyś mógł przypomnieć, kiedy konkretnie to jest?
To jest dziewiąty, dziesiąty października, środa, czwartek.
O, dziewiąty, dziesiąty października, środa, czwartek. I, i jakie to jest miejsce, jeżeli chodzi o offline?
Rejestrujemy się przez pasywna rewolucja kropka p l. Odbywa się ta impreza na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, ulica Książęca cztery. A jeżeli chodzi o tą część online'ową, rejestrujemy się przez pasywna rewolucja kropka p l i dostajemy link do transmisji. One będą umieszczone na platformie edukacyjnej stockbroker kropka p l pod adresem edu kropka stockbroker kropka p l.
Mhm. Oczywiście, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o pasywną rewolucję i Atlas E T F, też umieszczę linki w opisie filmu i w komentarzu, żeby każdy mógł jak najłatwiej tam trafić. Jeszcze raz tutaj zachęcamy do tego, żeby integrować się w tej naszej grupach inwestorskich. Nie jest nas dużo, ale może już niedługo będziemy coraz bardziej potężną siłą, jeżeli będzie coraz więcej właśnie takich ciekawych inicjatyw. Na końcu widzieliśmy się pół roku temu, może znowu za pół roku albo za rok znowu się zobaczymy, to może czego Ci życzyć na te najbliższe pół roku albo ewentualnie rok?
No, żebym, żeby, żeby się, żebyś szczęśliwie dotarł na konferencję, bo będzie okazja, żebyśmy się mogli ponownie spotkać. Ostatnio widzieliśmy się na Wall Street. Też mam nadzieję, że uda się jak najszerzej do, do, dotrzeć z tymi treściami konferencyjnymi. No i mam nadzieję, że wrócę do biegania.
Dobrze, to życzę Ci tego, żebyś wrócił do biegania, żebyś zrobił formę życia, nie tylko na lato, jak to więc większość osób robi. A za dzisiaj bardzo dziękuję. Moim gościem był człowiek, który o E T F-ach wie wszystko, Artur Wiśniewski. Dzięki bardzo, Artur, za rozmowę.
Dzięki wielkie, do widzenia.